Słuchajcie, spokój grabarza, wszystko będzie dobrze. Jakub Martewicz z tej strony się kłania, witajcie na komiksowej nawijce i dzisiaj kończymy sobie ten half page splash, czyli połowę planszy robioną kolorami na oryginale. Zajrzyjcie koniecznie do dwóch poprzednich odcinków z serii Akademii Rysowania Komiksu, jeżeli jesteście ciekawi tego, w jaki sposób zaczęliśmy i jak potem nakładaliśmy stopniowo i kolory, i tusz. Natomiast dzisiaj nałożymy sobie korektor, czyli biały whiteout. Ja sobie takie coś kiedyś kupiłem, Daler and Rowney Pro White. Wyczaiłem, że chyba Joe Kubert to polecał czy coś. No, kto co poleca, to poleca. Ważne, żeby działało. W każdym razie nie znałem nic innego, no i tak na to poszedłem. Myślę, że jest sporo różnych narzędzi, czy to malarskich, czy nie, które wy możecie też sami poprawić, co tam pasuje. Niemniej jednak zaczynamy. No to jedziemy z koksem, bo czas i pociągi nie czekają na nikogo. Ja se gwiazdy zrobiłem. Pozwoliłem sobie tu bez Was zrobić już gwiazdy, bo to by trwało wieki i musiałbym coś tam ględzić w tym czasie, albo po prostu podłożyć jakąś muzykę. Na chwilowo Kuby Sienkiewicza nie możemy sobie jeszcze tu zapodać, szkoda. Ale pojedziemy z koksem i wiecie co? To dużo da. Zobaczycie, że trochę tu to rozjaśni ten cały szabang, ten biały korektor. I nie będziemy się go bać używać. Zobaczcie, widzicie? Ja go traktuję tak jak malarz traktuje farby. O, on trochę tu wiedzie, trochę tu rozjaśni, widzicie? Ważne jest, żeby mieć dobry pędzelek. Jest taka anegdota ze szkoły Joe'ego Kuberta, który przyszedł chyba kiedyś, to ten Ed Piskor opowiadał na jednym z tych Cartoonist Kayfabe, że tam przyszedł do nich Eisner czy ktoś taki, no i się go zapytano, co ile czasu zmienia pędzelek. No i Eisner powiedział, że nawet nie wie, kiedy ten, co ma za uchem, zmienił ostatnio, <laughs> że to jest w ogóle dziwne pytanie. A wszyscy no, trochę się zdumieli, bo okazało się, że Kubert, Joe Kubert, <laughs> kazał im kupować tam co miesiąc, wymieniać wszystkie narzędzia, no bo miał w szkole sklepik i mieli własne supplies, więc wiecie, jak to jest. Każdy orze jak może. Nie miejmy bezkrytycznie autorytetów. No, dla mnie Joe Kubert, jeżeli chodzi o rysunek, to jest bezkrytycznym autorytetem, ale wiecie, o co chodzi. No, <laughs> jak przystało na dobrego biznesmena, również on coś tam zawsze na swoją stronę każdy grabi. No tak to jest. Świętej pamięci, szkoda, że już nic dla nas nie stworzy. No to, co zostawił, to jest niesamowite. Mój ulubiony artysta, oprócz wtorków i śród, kiedy moim ulubionym artystą jest John Byrne, no i może jeszcze oprócz co trzeciego 5 lipca, kiedy to jest nim Todd McFarlane i tyle. Dobra, jedziemy tu, ja się zastanawiam, co dalej. Planety musimy tutaj białe zrobić, takie ten, żeby jeszcze podkreślić tą kulowatość. To jest ważne, żeby tutaj nam się zrobiły kule. To, co ja zrobię, to ja jeszcze tu, ja tu trochę niestety musiałem wcześniej trochę zamazać takim ciemniejszym odcieniem te kontury tych okręgów. Ja to teraz zamarzę. Nie chcemy tego, żeby to za dużo było.
No, trochę, nie bójmy się trochę tam nawet niesymetrycznie coś tam przypruszyć. Traktujmy to jak malarz traktuje płótno, bez problemu, bo po co się spinać, po co to niepotrzebnie tworzyć sobie presję nieuzasadnionej symetrii. O. Także to zrobimy i to my wykorzystamy, bo już, tak jak mówię, gwiazdki zrobiłem, zobaczcie, jak to już dużo dało, a my sobie tu trochę na tych zwierzątkach przejedziemy i tak dalej, tu wszystko żeby to trochę rozjaśnić, bo to nieznacznie, ale to bardzo pomoże też w tym, żeby nam trochę dać światła, wiecie? To korektor nam da światło na ten rysunek. Można fajnie śnieg robić korektorem i tak dalej. To są bardzo fajne bajery. No ja często robię śnieg. Śnieg będzie w następnych scenach, ale to jest akurat planeta, na której bardzo szybko się zmienia pogoda, więc my tu sobie tylko damy takie... Ja troszkę go tu użyję do rozjaśnienia, bo nie mam już jak żółtym tu rozjaśnić, no bo zamalowałem całość, to nie są farby jakieś tam kryjące czy coś, tylko to są takie ala pisaki, ala akwarele. Już pokazywałem ostatnio na nawijkach, to sobie wróćcie, jak jesteście ciekawi. W ogóle jak to jest wasza pierwsza nawijka czy coś, to sobie wróćcie do tych poprzednich, przynajmniej dwóch poprzednich odcinków, a najlepiej do tego pierwszego, Akademia Rysowania Komiksu, gdzie przedstawiam ogólnie moje narzędzia. No ale my to, co tu wykorzystujemy, ten korektor, no to jest właśnie do takiej roboty, trochę sobie rozjaśnimy wszystko, bo pobawimy się w takiego trochę tu wykończeniowca. Zobaczcie, widzicie, jak to coś daje? Te grzyby tak samo, to wszystko musi być rozjaśnione. Światło ma padać na to, nie? Światło pada z tej strony, nawet tu zmieniłem, bo pierwotnie tu się pomyliło. Chciałem tu dno zrobić, ale to by nie wyszło. Jak tam zobaczycie tą pierwszą nawijkę, ja dużo zmieniam też offline, coś mi tu przyjdzie do głowy, tu 15 minut mnie coś najdzie, to szkice zmienię. Ostatnio tak mam. Kiedyś byłem takim one sit guy, one page a sit, czyli na jednym posiedzeniu mogłem zrobić jedną stronę bez schodzenia na siczku. No, pęcherz już nie ten, ale myślę, że nadal bym wytrzymał, ale sytuacja rodzinna, dzieci małe i tak dalej sprawia, że czasu na takie ekscesy jak dwie godzinki w spokoju jest już praktycznie bardzo mało, więc no, trzeba sobie radzić. No i właśnie sobie radzę i nowe sposoby odkrywam, wiecie? Takie, no sobie na przykład właśnie robię na raty plansze. Kiedyś by mi to było nie do pomyślenia, ale słuchajcie, jak mam do wyboru albo nic nie zrobić, albo planszę na raty, to co jest lepsze? Lepiej już chyba zrobić planszę na raty, prawda? Więc jedziemy z koksem. No, ja to, sorry, nie pokazałem całego, ale zobaczcie, jak to się fajnie rozjaśnia już. A my tu sobie jeszcze więcej zrobimy, tu sobie o niektóre te czarne zlikwidujemy, widzicie? No bo po co to? Po co ma być ten, tu czarna krawędź? Ja to tylko zrobiłem prowizorycznie na tych drzewach. O, tak to może być białe, to może być białe, bo tu pada światło. Nie bójmy się tej bieli, widzicie? Zobaczcie, o, nie bójmy się tej bieli. No tu są siczki żarłaka.
Tak to jest, każdy ma potrzeby. Natomiast o, widzicie, to trochę rozjaśnimy i już coś to da, już coś będzie, już będzie coś się działo. O, i dzięki temu, widzicie, kontrast będzie lepszy, nie? Chodzi też o zachowanie kontrastu. To jest cały kraks tego rysunku, to jest zachowanie kontrastu, żeby to było zachowane, bo wtedy będzie dobrze. Gdzie jeszcze by uderzyć tym korektorem? Ja tak nie chcę przesadzić, potem sobie może jeszcze chwilę go porobię gdzieś offline, ale przy Was chciałem Wam pokazać ogólną zasadę, żebyście załapali, jeśli Was to ciekawi, w jaki sposób ja to robię. Odwrócę to sobie, nie bądźcie źli. Ten korektor nie kryje tak super, super, super za pierwszym razem, ja go trochę rozrzedziłem dodatkowo wodą mineralną, którą mam tu pod tym, więc no tak on może jeszcze trochę nie zasychać szybko. I co więcej, będzie też prześwitywał, nie? Nie będzie taki super, super kryjący. O, i jedziemy. Jeszcze żarłaka można tutaj trochę poprawić. Im więcej damy tych różnych takich bajerów, tym lepiej potem to będzie gdzieś tam podświadomie czytelnik odbierał. No może trochę będę musiał go zaraz poprawić jeszcze raz tuszem, żeby było wiadomo, o co chodzi, ale to dobrze, że go tak zrobiłem, bo każdy detal się liczy ogólnie. Ja to podchodzę tutaj w taki bardzo sposób, że tak powiem, szczegółowy do tego rysunku. Jak widzicie, to jest taka raczej szkoła napchania detalami niż odwrotnie. Taką mam ochotę teraz tak robić. I to powoduje, że każdy detal potem ma swoje znaczenie. Jakby to było trochę mniej tego co do zasady, to myślę, że by to się lepiej broniło prostszym konceptem. Tutaj natomiast muszę to ewidentnie tu zamazać czarnym, bo to wtedy inaczej to będzie confusing, czy ten żarłak stoi przodem, czy tyłem. On dobrze działał w poprzedniej wersji, ale teraz już nie. O, więc tak prawdopodobnie będzie lepiej. Chociaż może jak zastanawiam się, tu mu nie zrobić jednak, trochę tu ma, z pleców mu brzuch zrobiłem. Może teraz sobie z tego zdaję sprawę, że może lepiej mu trochę podnieść te plecy. Tak, i ten korektor nam fajnie może do tego posłużyć. O. Podniesiemy mu plecy, żeby nie miał jakiegoś, wiecie, garbaty nie był. O, i tak będzie już lepiej. Dobra, to tyle i aha, bo to głównie korektorem robimy i to jest jeszcze jedna ważna sprawa, którą będę chciał zrobić korektorem. Niech to trochę wyschnie, dajmy temu minutkę i zobaczcie, tutaj się trochę jeszcze przejechało, to trzeba koniecznie też wymazać. Ja w międzyczasie poprawiam jeszcze te rzeczy, które tu mogłyby tego wymagać. Tu, gdzie pada światło, ja trochę to wszystko rozjaśnię. Nie bójmy się tego, nie bójmy się rozjaśnić.
Rysunek nam się odwdzięczy lepszym takim kolorem całym, wiecie, jak to rozjaśnimy. Nie bójmy się tego. Ja i tak ramki potem robię na komputerze dodatkowo. Tutaj sobie zrobimy ten. Nie muszą być duże te maźnięcia korektorem, ale jakieś powinny być, żeby podkręcić kontrast, o to chodzi, nie? Bo to jest jednak taki malunek, to tutaj każde podkręcenie będzie ważne. I ono się nam odwdzięczy potem, będzie się wydawało odbiorcy, no wydawało, no w pozytywnym sensie po prostu o to chodzi jako artystom nam, żeby się coś odbiorcy zawsze wydawało. No, będzie tworzyło to wrażenie bardziej dopracowanego detalu, wiecie? Zobaczycie, o, zobaczcie, widzicie, już jest lepiej. Tak samo tutaj jeszcze tego ziomeczka, to zwierzątko musimy tutaj trochę, o tak, ja go jeszcze potem poprawię minimalnie. Chcę mu wszystkie rzeczy od tej strony, żeby on nie był taki zbyt grubiański. Aha, i jeszcze musimy muchomorki zrobić. No tak, zapomniałem kropeczki na muchomorkach. To jeszcze tu. Zacznijmy od tej strony, żebym... Ważne jest to, żeby mieć dobry pędzelek do takich prac. To jest już trochę rozwalony Winsor Newton 2, Sabre, Kolinsky Sable, czy Saber, ale to jest bardzo dobra rzecz. To jest tak jak ten, ja mam tu go już kilkanaście lat, niektóre te pędzelki i no może nie trzymają one super tak jak za pierwszy dzień, jak w pierwszym dniu, ale generalnie można nimi robić. Można nimi robić, są to dobre konie pociągowe, jak granatowy garnitur. Nie mówię tutaj o takim Blue Terrificante, tylko mówię o normalnym granatowym Midnight Blue. Takie jak w piosence Chrisa Rea, I'm Gonna Stand Tall in Midnight Blue z albumu Water Signs. Świetny album, nagrany jako demo. Ja lubię Chrisa Rea bardzo, zwłaszcza jego wczesne albumy, ale też ten 12 czy 20-płytowy, już nie pamiętam, cholera, ile tam było płyt, ten z historią bluesa, też dziwna rzecz, taka nietypowa, a jak pocisnął tam. No sobie zwróćcie uwagę na to. Kiedyś zamówiłem przez Amazon w Stanach i przyszło mi, kurczę, całe pudełko podarte. Nie miałem jak oddać tego, ale płyty na szczęście były nienaruszone. W każdym razie muszę sobie tego jeszcze posłuchać, bo są naprawdę przednie rzeczy. Fajne są te kawałki tam. Fajna zajawka w ogóle. On to miał po tym, jak chorował. Miał taką zajawkę, żeby zrobić coś, co zawsze kochał. Dziwna w ogóle historia jest. Piękna, też wzruszająca Chrisa Rea. No, teraz jest chyba już schorowany z tego, co wiem, ale bardzo fajny ziom. Bardzo taki rozsądny muzyk i też bardzo utalentowany. U nas trochę może zawsze był popularny tak wśród trochę taki babciowo przez te swoje niektóre utwory, ale tak summa summarum to on jest bardzo fajnym bluesmanem, wiecie, jak nie znacie. Warto się w niego wkręcić. Okej, dobra, to ja to, co chciałem zrobić, to uwaga, wiecie co my tu zrobimy? My tu zrobimy coś, co was zaszokuje. Otóż będziemy sobie międlić, będziemy, uwaga, przejedziemy trochę korektorem, widzicie? Przejedziemy normalnie na szajbę, ok?
Tylko tu trzeba, ja biorę, nawet wziąłem sobie starą linijkę, żeby, widzicie, <laughs> żeby nie, szkoda mi tych nowych, bo to się brudzi wszystko. I też może nie będziemy całego tego robić, w sensie nie będziemy tego całego zabielać, ale dużo zabielimy. Ja bym chciał, żeby to było prawie jak aerograf. W ogóle muszę sobie kupić jakiś aerograf. Fajnie by było mieć jakiś aerograf. Nigdy nie próbowałem robić nic aerografem, ani takim czymś do spryskiwania farby czy coś, a to by mi się wydaje, że w tym przypadku by się to przydało. Aczkolwiek jest to dla mnie trochę czarna magia, więc no sorry. Ale zawsze przynajmniej jest czym poeksperymentować, nie? Słuchajcie, nikt nie jest we wszystkim dobry, nikt nie jest żaden wstyd, że się czegoś jeszcze nie wie, nie? Zawsze jest szansa, żeby się zapoznać. Nie bądźmy tam tego, nie? Dobra, ja muszę spojrzeć, jak to wygląda tak. Chodzi mi o to, żeby te linie były proste, żeby to było widać, że to jest jakieś pada inne jeszcze słońce przez to, nie? A przy tym jeszcze, żeby nie zabić, nie chcę też zabić tej kuli za bardzo. Ja nie chcę też, żeby ona straciła swój kolor taki, nie? Więc tu jeszcze tylko pozwólcie, że zrobię tylko tak, o. I ja już bym prawie przestał tu. Zrobię tak. I tyle. Ja bym przestał tu, wiecie? Bo inaczej mi się to skisi. Nie, ręką tego nie będę robił, bo ręką spieprzę za chwilę. Ale chodzi o to, żeby tu były jakieś takie efekty słońca. I to jest na granicy błądzenie, nie? To jest na granicy, ja to trochę poprawię, bo troszeczkę mi wyszło tak moim zdaniem za mało wyraźnie. Jak będzie bardziej wyraźnie, to będzie lepszy efekt. Tylko że teraz już trzeba przestać, bo to trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. Bardzo łatwo jest coś spieprzyć i to jest niestety ten ból. Można łatwo spieprzyć dokonaną robotę do tej pory. O, ja myślę, że tak już starczy. Tylko to, co zrobimy, to żeby nie było tak symetrycznie, to może jeszcze tutaj sobie przejadę. No i to jest to, co mówiłem, że nigdy potem nie wiadomo, kiedy jest dosyć, nie? Nigdy nie wiadomo tego, Holender. Ale dobra, trzeba trwać. Teraz trwajmy, nie lękajmy się, bo najcięższa część przed nami to stworzenie takiego wrażenia 3D trochę, żeby trochę tu przechodziło przez te budynki, trochę nie tego światła, żeby to padało, ale nie na wszystko tu jest, nie? O, i tak. I ja bym tak zostawił, wiecie, bo to jest też wielka sztuka, żeby tego nie spaprać. Ja bym tak zostawił, bo w przeciwnym razie to już będzie, zasłoni nam tę planetę i ten cały efekt gdzieś tam zniknie. A z drugiej strony, jakby tego nie było, to byśmy moim zdaniem mieli tutaj trochę rzecz bardziej 2D. I tyle. Może jeszcze to, co zrobię, to tutaj tylko przejadę kilka kropek. O, tak.
Żeby też nie było tak całkiem pas po pasie, jak za bardzo po bożemu. I to wszystko. I stop, stop. Minimalnie może sobie jeszcze tu zaraz trochę wygładzę. O, żeby troszkę to zlikwidować. Tylko że to wtedy korektor już za świeży jest i on tego tak super nie chwyci, także będę musiał chwilę poczekać, ale generalnie o to chodziło. I to wszystko. Stop. I myślę, że to tyle. Myślę, że to tyle. Więcej tutaj robił nie będę. Jeszcze może jedna rzecz, jaką widzę, że byłaby wskazana, to rozjaśnić teraz to korektorem trochę. Tu tę kulę, wiecie? O, bo ona była taka trochę nieśmiało zrobiona, a teraz jak ten obrazek stał się trochę jaśniejszy i o to mi też chodziło, bo on był trochę ciemny cały, to zrobimy tak. I wiecie, ja wiem, że ta kula fajnie wyglądała, ona była poprawnie wykonana, fajnie wyglądała w oryginale też, ale z drugiej strony chodzi też o to, żebyśmy my nie tylko mieli coś, co wygląda cool, ale też coś, co daje nam wrażenie przestrzeni, nie? Bo niektóre rzeczy wyglądają cool, ale z kolei z drugiej strony nie daje to może wrażenia aż takiego jakiegoś innego świata, nie? A czasami trzeba jednak dodać trochę tej mgły, trzeba trochę ten rysunek tak ubrudzić, bo dzięki temu to będzie bardziej żyło, nie będzie tworzyło wrażenia, że to jest sztuczne, wiecie? I to jest ten fine line. Ja też mam takie poczucie, że może troszkę ta kula teraz zanikła, ale z drugiej strony my też musimy mieć poczucie, że tu działa przestrzeń, nie? I bez tego poczucia zgubimy się. Ten rysunek będzie mdły. Tutaj na dole dodam troszkę takich promieni jeszcze, niech to dotrze. O, myślę, że tego brakuje bardziej niż... O, tu tego trochę brakuje. Tak jak, o, widzicie, że to tak opada trochę jak pajęczynka. Widzicie, o co mi chodziło? Że to jest, niby trochę się spitoliło, ale jednak dzięki temu zyskało, zbrzydł, zeszpetniał, ale dziwnie wyszlachetniał. Nie? Że straciło to trochę może takiego bazowego polotu, ale zyskało to moim zdaniem więcej trójwymiarowości i o to chodziło. Słuchajcie, ja myślę, że to tyle. Nie będę tu dalej rzeźbił. Może jeszcze jak podeschnie, to gdzieś tu i ówdzie chwilkę przejadę tuszem, tak jak na przykład gdzieś może po tych budyneczkach albo po tym zwierzaczku tutaj, żeby gdzieś wygładzić jakieś niedoskonałości, gdzie za mocno pocisnąłem korektorem i tyle. Także myślę, że jesteśmy z tym panelem ok. Zobaczcie, jak się prezentuje z bliska. No takiego bad boya żeśmy dzisiaj zrobili. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba, czy co tam jeszcze, jaki feedback, czy takie nawijki Wam się w ogóle podobają. Bardzo chętnie usłyszę. Tymczasem Borem Lasem bardzo Wam serdecznie dziękuję za tę wspólną przygodę z rysowaniem tego half splasha. Będę się starał pokazać tą oryginalną planszę, jak nie tutaj, to na fejsie w całości, ale myślę, że całość trwałaby jednak zbyt długo na te nawijki, a ta połowa to jest świetna okazja, żeby Wam pokazać mój proces od strony kolorowania plansz od razu przed zeskanowaniem za pomocą tradycyjnych metod. Dziękuję Wam bardzo za te nawijki. Trzymajcie się. Do następnej. Pa, pa.